Się skolonizować.
Panie ministrze, takie pytanie związane z dzisiejszą pielgrzymką. Czym dla pana ministra osobiście jest Radio Maryja?
Czuję, że jest tak samo.
Rzeczywiście katolickim głosem w moim domu, ale też w pewnym sensie moim własnym domem, domem mentalnym, domem psychicznym, domem duchowym, taką codziennością, dzięki której nie tylko otrzymuję informacje ze świata, ale przede wszystkim umocnienie duchowe.
Gdyby nie rodzina Radia Maryja, która idąc w sercach marszy, która podpisując podpisy, wspierała nasz bojowy i ojca dyrektora przede wszystkim, który chodził czasami o kulach po korytarzach sejmowych, to by miejsca na multipleksie nie było. Telewizja katolicka nie byłaby tu przestrzeni.
Panie ministrze, czy gdy już uda się rzeczywiście odrodzić, obudzić się, czy Prawo i Sprawiedliwość da szansę również na poukładanie tych spraw, trudnych spraw, jaką jest kwestia katastrofy smoleńskiej i to, co teraz się dzieje z tym śledztwem?
Przyjęliśmy na siebie takie zobowiązania, w sposób szczególny przyjął je zespół parlamentarny, którym kieruję, i nie mam wątpliwości, że warunkiem zmiany naszej sytuacji, nie tylko politycznej, ale także duchowej, jest ujawnienie całej prawdy o dramacie smoleńskim, o zbrodni smoleńskiej.